Cześć, dzień dobry. Witamy Was w kolejną niedzielę. Świętujemy dzisiaj 33. niedzielę zwykłą. Z tej strony brat Konrad.
I brat Paweł.
Dzisiejsze pierwsze czytanie jest z Księgi Daniela. Kolejny odcinek zawsze pierwszy. Zapraszamy. Pawle, czy zechciałbyś przeczytać?
Czytanie z księgi proroka Daniela. W owym czasie wystąpi Michał, wielki książę, który jest opiekunem dzieci twojego narodu. Wtedy nastąpi okres ucisku, jakiego nie było, odkąd narody powstały, aż do chwili obecnej. W tym czasie naród twój dostąpi zbawienia. Ci wszyscy, którzy zapisani są w księdze. Wielu zaś, co śpi w prochu ziemi, zbudzi się, jedni do wiecznego życia, drudzy ku hańbie, ku wiecznej odrazie. Mądrzy będą świecić jak blask sklepienia, a ci, którzy nauczyli wielu sprawiedliwości, jak gwiazdy na wieki i na zawsze.
Nie wiem, jak twoje wrażenie, ale ja ilekroć słyszę czytania tego typu, to czuję pewną obawę. Jest to jakiś rodzaj apokaliptyki, jakiś taki tekst apokaliptyczny, gdzie słyszymy o Michale, wielkim księciu, słyszymy o powstawaniu z grobu, słyszymy o wielkim ucisku, jakiego nie było dotąd. I to budzi jakąś taką obawę, jakąś taką grozę. Nie wiadomo, o co chodzi. Jest to jakoś tak tajemnicze, jakoś symboliczne. Kojarzy mi się właśnie z Apokalipsą świętego Jana, gdzie są różne symbole, gdzie są jacyś aniołowie, którzy dmą w trąby, gdzie są jakieś plagi. Nie wiadomo, czego się spodziewać. No, jest to jakoś tak odległe, jakoś tak trudne do przyjęcia, jakby nie wiadomo, o co chodzi do końca.
Tak, jak pierwszy raz to czytanie też przeczytałem, to zwróciłem uwagę na tych zapisanych w księdze, prawda? I rodzi się we mnie pytanie, czy ja też będę zapisany w księdze i czy zbudzę się ku wiecznej hańbie, czy ku życiu wiecznemu?
No właśnie, być może ten tekst wzbudza podobne odczucia w naszych słuchaczach. Spróbujmy może rzucić trochę światła na ten tekst, jakby trochę go odczarować. Co właściwie o nim wiemy? Do kogo był napisany, kiedy został napisany, co się działo w tamtym czasie. Więc wiemy, że tekst powstał w II wieku, tak?
Tak, w II wieku przed Chrystusem. Trzeba tu powiedzieć, że to był trudny okres prześladowań Izraelitów przez Antiocha IV Epifanesa. Antioch IV Epifanes chciał ujednolicić cały region, na którym panował, pod względem politycznym i religijnym. A w jego zamyśle Jerozolima miała być ośrodkiem kultury greckiej.
Po prostu chciał zrobić z Żydów Greków.
No właśnie. I to wiązało się z tym, że zakazywano Izraelitom ich kultu, tak?
Mhm.
Zakazywano składania ofiar, zakazywano świąt żydowskich, zakazywano obrzezania, a natomiast nakazano kult bożków, tak? I co najgorsze, zbezczeszczono świątynię jerozolimską w ten sposób, że wprowadzono do świątyni tak zwaną ohydę spustoszenia, czyli posąg Zeusa i nakazano właśnie oddawać jemu teraz cześć.
Tak.
I ci, którzy nie chcieli oddawać czci tym bożkom, groziła im śmierć.
Mhm, mhm.
Byli bardzo prześladowani. I co więcej, do świątyni wprowadzono też kult płodności i tam odbywała się prostytucja sakralna. Tam uprawiano nierząd w tej świątyni. Więc to było...
Tak, to musiało Żydów bardzo bulwersować, to na pewno, szczególnie dlatego, że oni mieli tylko jedną świątynię.
Tak, to musiało być Tak, to musiało być ogromnie wstrząsające dla nich, bo oni mieli bardzo mocne poczucie sakrum.
Dla nich to była wielka świętość. Mhm.
Tak jak kiedyś Izraelita nawet nie mógł przecież wejść na górę Synaj, bo groziła mu śmierć, albo nie mógł dotknąć na przykład Arki Przymierza podczas jej przenoszenia, bo też mógł umrzeć.
Tak jest.
Po prostu mieli takie poczucie właśnie świętości. A tutaj nastąpiła właśnie to zbezczeszczenie było wstrząsające dla nich. I cała zmiana jakby tej kultury była jakby odebraniem im ich tożsamości.
Mhm, dokładnie.
Wiara w Boga Jahwe była centrum ich życia, więc jakby tracili grunt pod nogami. I trzeba poczuć właśnie ten dramat.
Tak.
Trudno nam to nawet sobie wyobrazić dzisiaj, bo przecież my mamy wiele kościołów, mamy wiele świątyń. Niejednokrotnie na zachodzie kościoły są zamieniane na galerie handlowe, na dyskoteki. To jest dość powszechne zjawisko. Izraelici mieli tylko jedną świątynię w Jerozolimie i ona była święta. Do miejsca najświętszego mógł wstąpić arcykapłan i tylko on, i tylko raz do roku. Więc to poczucie świętości tego miejsca było przeogromne. My czegoś takiego nie mamy. Przecież żadne gromy z nieba nie spadają, gdy dochodzi do jakiejś profanacji w naszej kościele, gdy pojawił się jakiś posążek czy jakiś, nie wiem, jakiś kozioł zamiast ołtarza, to nikt by nie umarł. Nie mielibyśmy czegoś takiego. To byłoby jakoś wstrząsające, ale nie byłoby aż tak przerażające, jak to było dla Izraelitów. Więc trzeba poczuć ten dramat. Odebranie im świątyni jest po prostu odebraniem im wszystkiego.
Mhm. No i wobec tych wszystkich prześladowań, jakich doznawali Żydzi, stanęli oni przed wyborem, czy wyrzec się swojej wiary i stanąć po stronie okupanta, czy narazić się na dalsze prześladowania, narażać swoje życie, ale jednocześnie zachować swoją wiarę.
I rzeczywiście wielu Żydów porzucało wiarę. Niektórzy przez strach przed utratą życia, inni, widząc, że to już nie ma sensu, że już wszystko stracone, wchodzili w układ z okupantem, wchodzili w układ z tym wrogiem, widząc w tym doskonałą okazję, by odnieść własne korzyści.
Maluje się wobec tego bardzo tragiczny obraz w historii Izraela. Wielu Żydów ginie, wielu z nich jest torturowanych na śmierć, tracą sens swojego życia, tracą centrum swojego życia i wydaje się, że jakby Boga w tym nie było. I w tym czasie powstaje właśnie ta księga. Daniel dostaje proroctwo, tak? I ta księga ma być jakby duchową interpretacją tych wszystkich wydarzeń, które się teraz dzieją. Ma być ku pokrzepieniu Izraelitów, by zachowali jednak swoją wierność, swoją wiarę, swoją tożsamość. Ta księga ma zagrzać ich do walki, ma ich wzmocnić.
Tylko w jaki sposób ma ich wzmocnić? I jak do tej pory, jak Bóg chciał wybawić Izraelitów z jakiegoś ucisku, to powoływał jakiegoś człowieka silnego, mężnego, który potrafił stawić czoło jakiemuś złu, który atakuje, jakiemuś wrogowi, tak, który atakował, który prześladował Izraelitów.
Jakiemuś wrogowi, jakiemuś przeciwnikowi.
Natomiast tutaj, w tym tekście, czegoś takiego nie ma.
No właśnie, do tej pory takie było rozumienie wybawiciela. To był zawsze jakiś człowiek, jakiś wódz, który wyprowadzał z opresji Izraelitów. Tutaj w tekście nie ma mowy o żadnym człowieku. Jest za to mowa o wielkim księciu Michale, który jest aniołem. Czyli pojawia się nowe rozumienie tego wybawienia. Bóg nie posyła człowieka, posyła anioła.
Anioł, który jest opiekunem dzieci twojego narodu, to kojarzy mi się z Księgą Wyjścia, kiedy to Izraelici, uciekając przed Egipcjanami, szli przez Morze Czerwone. I w tekście jest mowa o aniele pańskim, który szedł przedzie Izraelitów, który ich prowadził. I kiedy Egipcjanie ruszyli w pościg za Izraelitami, anioł pański zmienił miejsce i już był na tyłach Izraelitów po to, żeby ich ochraniać. Dzięki temu Egipcjanie nie zbliżyli się do Izraelitów.
Tylko że wtedy anioł pański prowadził ich do ziemi obiecanej, do Kanaanu. A tutaj, w tym czasie historii, w czasie prześladowań za Antiocha, oni już są w ziemi obiecanej. I to każe myśleć, że jest tu mowa o jakiejś nowej ziemi obiecanej. Jest nowy wódz i nowa ziemia.
Myślę, że dalsza część księgi proroka Daniela wyraźnie wskazuje, czym ma być ta duchowa ziemia obiecana. Wielu zaś, co śpi w prochu ziemi, zbudzi się, jedni do wiecznego życia, drudzy ku hańbie, ku wiecznej odrazie. Myślę, że życie wieczne właśnie ma być tą nową ziemią obiecaną. Tylko problem jest taki, że nie wszyscy dojdą do tej ziemi obiecanej.
No właśnie, jest mowa o księdze.
Właśnie jest mowa o księdze i jest mowa o tym, o zapisanych w tej księdze. Pytanie brzmi, kto będzie zapisany w tej księdze? Jak dostać się do tej księgi?
Myślę, że zapisani w księdze są ci wszyscy Izraelici, którzy dochowali wierności Bogu, którzy pomimo prześladowań Antiocha dochowali wiary, nie sprzeniewierzyli się Bogu, którzy byli gotowi poświęcić swoje życie.
Księga mówi, zdaje się mówić, że lepiej jest umrzeć zaszczytną, męczeńską śmiercią, niż wieść takie upokarzające życie odstępcy od wiary.
Ale ten fragment kojarzy mi się także z sądem ostatecznym. To znaczy, jeżeli jest mowa o tym, że ci, którzy śpią w prochu ziemi, zbudzą się, jedni do wiecznego życia, a drudzy ku hańbie, to tak jakby właśnie Bóg tutaj mówił, że nagrodzi tych, którzy byli mu wierni, a zostaną ukarani ci, którzy sami odstąpili od Niego, a także ci, którzy prześladowali tych dobrych.
Myślę, że to jest ta nadzieja dla Izraelitów, którą daje to proroctwo w księdze Daniela, że ostatecznie ich trud, ich cierpienie, ich męczeńska śmierć przy końcu czasów zostanie wynagrodzone, a ci, którzy są ich oprawcami, zostaną ukarani. Ale to też daje taką nadzieję na to, że Bóg panuje w historii swojego narodu, że w historii Izraela realizuje się odwieczny boski plan zbawienia.
To proroctwo daje także nadzieję na to, że życie nie kończy się tu na ziemi wraz z śmiercią, ale że po tej śmierci jest inne życie, nowe życie w zjednoczeniu z Bogiem. Myślę też, że to czytanie powinno być umocnieniem nie tylko dla Izraelitów, ale także dla nas. No bo dlaczego mielibyśmy się bać czasów ostatecznych? Dlaczego mielibyśmy się bać ponownego przyjścia Chrystusa na świat? To czytanie mówi o tym, że Bóg nie przychodzi po to, żeby nas karać czy nas sądzić, ale sądzić tych, którzy sami od Niego odstąpili oraz tych, którzy są naszymi prześladowcami. I rzeczywiście to czytanie może wzbudzać w nas jakieś obawy, o których mówiliśmy na początku, szczególnie ten czas ucisku albo ta księga. Chociaż niekoniecznie musimy rozumieć ten ucisk w ten sposób, jak był w tamtych czasach za Antiocha. Tym uciskiem dzisiaj może dla nas być jakaś forma prześladowania chrześcijan wierzących w Boga, czy to w pracy, czy na ulicy, czy w mediach. Możemy czuć się jakoś atakowani, możemy być oskarżani o jakiś ciemnogród, o jakieś zacofanie. Trudno jest teraz wychodzić z wiarą, ale sam Pan Jezus powiedział, że skoro Jego świat nienawidził, to i nas będzie nienawidził. Skoro Jego prześladowali, to i nas będą prześladować. Intrygująca jest również ta księga. Czy powinniśmy o niej myśleć w ten sposób, że w niej znajdują się tylko ci, którzy oddali życie za wiarę? No niekoniecznie. Przede wszystkim w tej księdze są wpisani wszyscy, oprócz tych, którzy sami się z niej wypisali, którzy sami na własne życzenie odeszli od Boga, przestali w Niego wierzyć, po prostu zaparli się Jego.
Czasami możemy myśleć, że do Księgi Zbawienia trzeba jakoś trafić, trzeba jakoś na to zasłużyć. I wydaje się nam, że no, co my takiego zrobiliśmy? Przecież nie jesteśmy święci, nie mamy jakichś specjalnych cnót. Martwimy się o to, czy jesteśmy godni zbawienia. Ale tak naprawdę to nie własną siłą, nie własną mocą dostępujemy zbawienia. Myślę, że świetną inspiracją, czy właściwą postawą, jaką powinniśmy mieć, jest postać Michała, którego imię znaczy któż jak Bóg. On, który walczy z szatanem i go zwycięża, nie walczy swoją mocą, ale walczy mocą Boga. Tradycja podaje, że szatan, mając na imię Lucyfer, czyli niosący światło, był najwyższy w hierarchii aniołów. A mimo to Michał Archanioł go pokonał. I dlatego go pokonał, bo nie walczył właśnie swoją mocą. On mówił, któż jak Bóg, niech Bóg cię skarci. Czyli jego mocą jest moc jego pokory. I myślę, że to jest dla nas najlepsza lekcja, nauka. Powinniśmy właśnie taką postawę przyjąć jak Michał. My zasługujemy na niebo, zasługujemy na zbawienie w ten sposób, że w swojej pokorze ufamy Bogu. Mocą naszej pokory dostępujemy zbawienia, ufamy Jego miłosierdziu.
Myślę, że to, co powiedziałeś, może być bardzo dobrym podsumowaniem naszych dotychczasowych rozważań. A na koniec może przeczytam ostatnie zdanie z fragmentu, nad którym się zastanawialiśmy, z księgi proroka Daniela. Niech ono nas prowadzi w naszym życiu i daje nam nadzieję, może szczególnie wtedy, kiedy będziemy przeżywać jakieś trudności. Mądrzy i może dodajmy pokorni będą świecić jak blask sklepienia, a ci, którzy nauczyli wielu sprawiedliwości, jak gwiazdy na wieki i na zawsze. Amen.
Amen. Słuchajcie, dziękujemy, że byliście z nami przez ten czas. Życzymy Wam błogosławionej niedzieli.
I do usłyszenia w kolejnym odcinku Zawsze Pierwsze.